Ciekawostka, czy wiecie, że SpongeBob twerkował przed atomówkami i nikt do tego nic nie ma? Podejrzane.
Pizza krzubawaje! Nasze pizza! Je krzubawa! O, siulilulilu!
Cześć, ja jestem Cyprian, a dzisiaj przedstawię wam pięć najlepszych nowych kreskówek dla dzieci. Jest to moje zdanie, pamiętajcie. Przypominam, że jeżeli odcinek Ci się spodoba, to fajnie by było, jeżeli byś zostawił łapkę w górę, wtedy poszerza się mm, zasięg mojego filmu i obiecuję, że wtedy będzie jak najszybciej nowy film, nawet jak nie zostawicie, to będzie jak najszybciej mniejsza. Na piątym miejscu Steven Universe. Taka ciekawostka for fun, jest to pierwsza kreskówka Cartoon Network stworzona przez kobietę. Ogólnie, z tego co wiem, nie obrażając chłopaków, to dziewczyny bardziej to lubią. Taki słodziaśny, cukierkowy świat z naprawdę fajnymi morałami i ciekawym humorem. Dla osób w młodszym, prawie nastoletnim wieku. Szczerze mówiąc, to fajne są też soundtracki i samo intro. Mega pozytywne, bez przejeżdżania staruszek czy twerkowania.
We're good and evil never beats us. We'll win the fight and then go out for pizzas.
Ninjago. Generalnie to takie animacje Lego są całkiem fajne, mi się one kojarzą z dzieciństwem, bo zawsze lubiłem układać te klocki Lego. Oczywiście jednemu może się podobać, drugiemu nie, trzeciemu znowu może się podobać i tak dalej, ale z tego co widziałem, to na mojej grupie chwalicie tą, jakby to powiedzieć, kreskówkę, o. siedem K. Tutaj krótko, kreskówka idealna dla dzieci, bez nowoczesnych wątków. Kreska jest mega miła dla oka, bardzo przypomina mi Wodogrzmoty, w końcu stworzone przez Disney X D. Wielki plus za to. No i co? Jest to nawet zabawne w niektórych momentach, może szczerze mówiąc nie wiem, czy by to jakoś rozśmieszyło nastolatka, ale takie dziecko na pewno mm, może się tam uśmiechnąć. Nie ma tutaj przejeżdżania staruszek, więc easy. Soundtracki też są mega, mm, całość kojarzy mi się tylko i wyłącznie z Królewną Śnieżką, bo jednak w pewnym stopniu, nawet bardzo dużym, to się łączy. Na drugim miejscu Teen Titans Go! <laughs> E, nie, no żartowałem, proszę, nie usubujcie mnie. Pewnie wam szczena opadła, co? A tak serio to niesamowity świat Gumballa. Jest to bardzo fajne pod względem animacji, która łączy dwa D i trzy D, jak również humor, który naprawdę może rozweselić dorosłego. No weźcie, czy naprawdę nie jest ani trochę śmieszne to, że jest pokazany jakiś banan, który rozbiera pomarańcze, w sensie ogląda film, jak rozbierają pomarańcze. Jak już mówiłem, każdy bez względu na wiek podczas oglądania będzie miał prawdopodobnie banana na twarzy, <laughs> banana. Można się również dużo nauczyć, głównie dzieciaki, te najmłodsze osoby. Podać przykład? Podczas gdy Gumball chciał skrakować płytę, ojojoj, nie, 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 Darwin w naprawdę umiejętny sposób upomniał go, żeby tak nie robić, bo to kradzież i równie dobrze mógłby iść do sklepu i coś ukraść. Jest to według mnie naprawdę mega fajne, że poza tymi wygłupami i śmiesznymi akcjami są jakieś morały i tego typu rzeczy.
Wodogrzmoty małe. Tutaj naprawdę krótko, bo raczej nie jedna osoba mogła się przekonać o tym, jaka ta kreskówka jest niesamowita. Te tajemnice, klimat, brak jakichś wygłupów, co nie znaczy, że wygłupy są złe, pamiętajcie. Ogólnie chodzi, jeszcze raz wspominając o ten klimat, cały czas jest tak fajnie, tak mystery, tak tajemniczo. Znajduje tam się walka pomiędzy dobrem a złem, za co daje wielki plus. Kreskówka uważam za najlepszą, razem z Niesamowitym Światem Gumballa, sam czasem z kolegą oglądam, pozdrawiam cię Kamil. Jak już mówiłem, uważam za najlepszą, jaką można puścić dzieciom. Generalnie to zawsze chciałem mieć jakieś gadżety z tego serialu, na przykład czapkę Dippera, i moje marzenie, w cudzysłowie wielkim, się spełniło. Sam otworzyłem sklep, gdzie taką piękną sosnę możecie sobie kupić, jeżeli oczywiście chcecie. Ja was nie namawiam do niczego. Absolutnie. Jakie jest wasze zdanie odnośnie nowych kreskówek? Napiszcie w komentarzu. Fajnie, jeżeli byście napisali jakąś taką właśnie krytykę, czy nie wiem jak to ująć, odnośnie tych nowych kreskówek, ja bym sobie wtedy poczytał i podpisuję, myślę, bo lubię odpisywać na wasze te wiadomości.